Trochę w partyzancki sposób trzymam kamerę. Nie zabrałem żadnych uchwytów ze sobą. Muszę odstawić przyczepę, stała tam teraz wyprowadzona na wyjeździe, bo teraz ciekawostka. Mój sąsiad chciał pożyczyć przyczepę, żeby móc pojechać do swojego znajomego pomóc wozić kukurydzę. Taki trochę łańcuszek pokręcony. A że mamy weekend, a ja nie lubię, jak e, maszyny stoją gdzieś tam niepoukładane, kurczę, jak to złapać tą kamerę. Tak, tak, nijak. Dobra, jakoś tak. Nie lubię, nie lubię takiego bałaganu. Nie zawsze da się porządek jakiś super utrzymać, co też widać po naszym ciągniku. Tu ją zostawię, bo pewnie będzie i tak chciał ją pożyczyć w poniedziałek, więc już jej do stodoły nie będę chował. Zazwyczaj przyczepy u nas stoją. O. Zazwyczaj u nas przyczepy stoją pod dachem, żeby nie mokły, bo tam też wiadomo, nie, nie, nie lubimy, żeby sprzęt mókł. Jak tym bardziej, że jest możliwość schowania, więc dlaczego z tego nie skorzystać? Dobra. Idę. I tutaj to się też jakby wiąże z pewnego rodzaju porządkiem na gospodarstwie. Wiem, że nie zawsze się uda, żeby było idealnie, tak jak u nas, spójrzcie, błoto jest. Tam teraz, gdzie mamy słomę ułożoną tutaj, ten cały plac, zresztą widać jeszcze kamień leży, to było wszystko utwardzone wysypanym kam- wysypane kamieniem, bo robiło się takie błoto jak tu. A że tu miałem stary stóg stać, bo nie wspomniałem wam, w zeszłym roku lis nam się władował do stogu, cały stóg rozebrałem, przełożyłem tam. A w tym roku co? A w tym roku mamy znowu lisa. Gdzie mi tutaj kamera lata? Czemu ona mi lata? Się ten uchwyt coś wyrobił. Też w tym roku mamy lisa. Skubaniec perliczkę opędzlował i kurę. Tu się chyba chowa w tej, w tej dziurze. To jest bydle. Widać, są tu jakieś ślady nawet. Tu gdzieś nawet i te nasze psy się kręcą, które spuszczam na noc. No ale co z tego? Co z tego, jak one są za głupie na niego. Karo jeszcze jest za młody, żeby lisa złapać. Borys, czyli owczarek kaukaski, chyba jest za bardzo spasiony.
Albo biegać mu się nie chce, nie wiem. Ech. A, ogólnie tak się zastanawiamy, czy przyczepy i rozrzutnika, do rozrzutnika najwyżej za chwilę podejdę, wstawię ciągnik do wiaty. Czy jej nie sprzedać? Czy nie sprzedać przyczepy, nie sprzedać rozrzutnika i nie kupić jednej przyczepy, a rozrzutnik wynajmować? Nie mam dużo obornika. No nie wiem sam, to jest, to jest taka zawsze, zawsze jakaś tam dywagacja. Przyczepa była podniesiona, to jest H L K osiemdziesiąt jedenaście. O tą burtę. No przede wszystkim chodziło o to, żeby dwa pełne zbiorniki kombajnu naszego się mieściły, bo to było robione po zakupie kombajnu. A oczywiście jakby się jeszcze pół metra wyżej podniosło, to by się z czubem sypało, bo to jest normalne, przecież jest miejsce, jak to ojciec mówi, dwa zbiorniki nasypane, jeszcze się zmieści. No, że halki to porządne z przyczepy, więc wytrzymują. Ona ma nowe z przodu, z przodu nowe opony, tak naprawdę pszenicy to dwanaście ton na niej wejdzie, chociaż ja pszenicy nigdy tyle nie woziłem. A, nieraz tam się może zdarzyło, ale ogólnie nie. Rzepaku to po jedenaście woziłem, to tak, szczególnie jak do A D M-u jeździłem. No i tu mieliśmy tak zrobione, to są te burty ściągane u góry, jak widać na klamry, ponieważ tak jak woziliśmy, zanim weszliśmy w R S M, trzeba było na przykład jechać pierwszą dawkę nawozu, sypnąć pod rzepak, prawda? No to wtedy właśnie ściągaliśmy, bo mieliśmy dwie przyczepy tak przyrobione, ściągaliśmy to burty, bo ciężko było przełożyć nawóz turem. Wtedy on, wiecie, nawet worek nie wystawał ponad burtę, więc ciężko było zaczepić. Dlatego te burty ściągaliśmy. To przede wszystkim był problem z, z saletrosanem, jak to się w rzepaku dawało pierwszą dawkę dosyć dużą, tam czterysta kilogramów. I trzeba było jechać na przykład, nie wiem, czy na Mikołajki, gdzie jest szesnaście hektarów po czterysta kilogramów, więc trzeba było tego nawozu sporo wziąć. Wziąć, wziąć. Mam nadzieję. Więc, no nie wiem, szkoda mi jej, kurczę, no ale, ale zobaczymy. To jest tam temat taki na później. I z racji tego, że kury są w zamknięciu, bo lisisko łazi, no to co? Tu muszę im ziarek trochę nasypać, zanieść. Z czapki proszę się nie śmiać, bo teściowa osobiście mi ją robiła. Dlatego jest taka oryginalna. O, dobra, starczy. A jeszcze najwyżej gołąbkom wysypię trochę. Latającym szczurom.
O, trochę idę głębią sypnę. Korzystając z okazji, że rzepak mam koło domu, jest nie sposób jest nie wejść, nie zobaczyć, jak wyglądają rośliny. Tutaj mamy dosyć gęsto, też, też nam powychodziły samosiewy. Rzepak siany, przypomnę, to, że bezorkowo, to, to wiadomo. W samą talerzówkę po grochu, bezpośrednio po grochu, więc no, system korzeniowy jest urwany, jest długi, jak widać, bez głębokiego spulchnienia również on potrafi poradzić sobie z wytworzeniem długiego systemu korzeniowego. Oczywiście na to może tam mieć wiele czynników. Nie o, nie o tym my dzisiaj. Zobaczcie, pokażę Wam coś jeszcze, coś bardzo istotnego. Mianowicie, uwaga, bez żadnego zabiegu insektycydem. Ja nie twierdzę, że tutaj nie ma śmietki, ale ten korzeń jest naprawdę w małym stopniu pogryziony. Nie wszystkie korzenie takie są, za chwilę to Wam udowodnię. Kolejny. Oj. O. O, zobaczcie. Również korzeń urwany, co zresztą widać, ale no zdecydowanie ładniejszy, bardzo gruby. Tu ewidentnie widać to, że został pożarty przez śmietkę, ale mimo wszystko rośliny wyglądają ok. Bez nawożenia przedsiewnego ten rzepak jest bez ochrony insektycydem, jeden zabieg fungicydem. W większości przypadków był to Tilmor. Tak to wygląda. Jak zimę przeżyje, to coś tam z niego będzie. No i szybciutki jeszcze luk na świnie. W sprawach informacyjnych chciałbym powiedzieć, że dodaję kukurydzę do paszy i zamysł jest taki, żeby... W sumie już zamówiłem nawet premix. Zamysł jest taki, żeby całkowicie odejść od koncentratu, przejść na groch i uzupełniać, żeby całą paszę uzupełniać kukurydzą w celu poprawy smakowitości, bo jak wiecie, a jak nie wiecie, to wam powiem, groch jest gorzki i nie zawsze świnie chętnie jedzą. Kosztowo niestety nie jest to jakiś miód, ponieważ średnio sobie wyliczyłem, że cena zboża, za którą robię mieszankę paszową, biorąc pod uwagę dodatek kukurydzy sto kilogramów na tonę, dwieście kilogramów na tonę grochu, dwieście czy dwieście czy dwieście pięćdziesiąt, po dwieście pięćdziesiąt żyta, pszenżyta, jęczmienia i sto kilogramów połówek rzepaczanych po czyszczeniu rzepaku, to średnia cena wychodzi, żyto kosztuje najmniej, bo około sześćset złotych za tonę, Groch najwięcej, bo ponad osiemset, czyli wychodzi średnio jakieś siedemset pięćdziesiąt złotych za tonę tych wszystkich moich dodatków, plus yy, premix. No premix tak naprawdę zamówiłem już, a ceny nie znam. Nie wiem, y, około pięć złotych premix kosztuje? Pewnie jakoś tak, prawda? Więc worek premixu dwadzieścia pięć kilo to jest sto dwadzieścia pięć złotych, czyli cena paszy z prądem, z czymś tam jeszcze, to wyjdzie pewnie około dziewięćset złotych. Dobrze mówię? siedemset pięćdziesiąt i sto dwadzieścia pięć to jest osiemset siedemdziesiąt pięć, no gdzieś tam wiadomo, prąd i tak dalej, jakieś tam robota swoja, zakwaszać. dziewięć stów. dziewięć stów. Nie jest to tanio. Nie jest to tanio, ale cena grochu nie zachęca do sprzedaży. Co prawda sprzedałem dwa auta czy trzy? Boże, trzy auta sprzedałem. Tak, trzy auta grochu sprzedałem. No bo znowuż nie potrzeba mi jest ponad sto ton grochu, więc to poszło na sprzedaż. I chciałbym tutaj jak najbardziej swoje komponenty paszowe wykorzystać, żeby się uniezależnić. Jak będzie zakaza, zakaz stosowania soi G M O, no to zdaję sobie z tego sprawę, że wiele osób będzie miało, krótko mówiąc, przesrane. No bo nagle trzeba będzie albo czymś tą soję zamienić, albo kupować soję non G M O, która będzie na pewno droższa. Cena soi też nie jest jakaś zachwycająca, więc nawet na soi to pewnie wyjdzie podobnie albo ciut drożej. Trochę jest pracochłonność większa i dlatego też zaczyna, zacząłem się zastanawiać, a może jednak w przyszłym roku kukurydzę w rękaw zakisić kawałek, tylko tak naprawdę bym potrzebował niedużą ilość, bo to tam by było dwadzieścia parę ton, może trzydzieści. Pytanie, czy ktoś w ogóle by przyjechał mi to zrobić, zakisić. No bo skoro groch muszę dowozić, ręcznie ładować, no to równie dobrze mógłbym to zrobić z kukurydzą i wtedy myślę, że cena paszy też by była niższa, ale też jakichś fajerwerków by nie było. Dodaję tylko sto kilogramów kukurydzy i naprawdę smakowitość. Znaczy mam wrażenie, że świnie jedzą lepiej. Ja nie mówię, że one będą lepiej przyrastać, ale teoretycznie tak powinno być. Ale jedzą, jedzą na pewno lepiej, jedzą chętniej. Znaczy, nigdy problemu z pobieraniem paszy u nas nie było. Pomimo tego, że grochu zawsze dajemy dużo, to nie było problemów, ale mam wrażenie, zobaczcie, one naprawdę ochoczo przychodzą, ochoczo tą paszę pobierają. Niech rosną, mnożą majątek. Biorąc pod uwagę, że cena żywca waha się w granicach czterech złotych, cena paszy to prawie dziewięćset złotych. Na tucznika jednego, jak sobie policzymy ten koszt paszy, no to jest, jest bieda z nędzą. Po prostu.
O, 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 już jest. Już jest ten predator mały. Ej, gdzie mnie tutaj? Gdzie ty mnie tutaj? To wścieklizna. To jest taka wścieklizna. A ten ma anielską cierpliwość do niego, ten pies. A gdzie ty tam zaglądasz, ty? Gościu, hamuj. No i mamy pszenicę. Tutaj jest zasiany Julius. Niech ja... Oj. O. Co, Borysek? Julius z, zaprawiony Sistivą dodatkowo i doktor Green Prime. Zobaczcie. Wczesny termin siewu, bo zasiane rośliny po, po zaraz, nie wiem, około dwunastego czy jakoś tak. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, a osiem pędów. Kolejna roślinka. Raz, dwa, już to liczę jako jeden, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, to też będzie pęd, dobra, dziewięć, dziesięć, jedenaście sztuk. Zobaczcie, w pełni zdrowe. Wygląda to w chwili obecnej obiecująco.